Dzień dobry. Dzisiaj mamy 21 grudzień 2023 i jestem oczywiście na spacerku z Nutką. Już tutaj w krzaki pobiegła. W lasku jesteśmy dzisiaj. A dzisiaj jesteśmy w lesie, tak bardziej z przymusu niż z potrzeby, gdyż jest bardzo duży wiatr. Słychać, prawda? Jest duży wiatrzysko i jakbym był na zewnątrz, poza lasem, to trudno by było mnie słyszeć. A tutaj jeszcze jako, tako. Ale chciałem Cię zrobić to nagranie. Wczoraj już myślałem o tym. <laughs> Wczoraj już chciałem robić. <clears throat> I zwlekałem jeszcze do dzisiaj, ale muszę to zrobić dzisiaj, bo jak nie zrobię dzisiaj, to znowu mi umknie i znowu nie zrobię. Po prostu temat, to nie znaczy, że on jest gorący temat, bo to jest temat ogólny duchowości, to nie ma nic, że to natychmiast. <laughs> Prawda? Patrzę, tutaj te gałęzie się jakoś pokręciły. Ale mnie po tym ostatnim filmie dalej ten temat miłości, świadomości, budzenia się cały czas przychodzą nowe informacje, nowe myśli. To nie jest tak, że myślę o tym. Ja kiedyś tak myślałem, <laughs> że ktoś coś wymyślił. A to wcale to nie pochodzi z myślenia. Po prostu to przychodzi samo. A jest po prostu coraz częściej siadam i nie myślę. O. Ale to przychodzi samo. Takie co ciekawsze wątki. Dobrze, o czym chciałem wam powiedzieć? O czymś takim, jak jest z tym naszym światłem i miłością i dlaczego część osób się budzi, część się nie budzi. Mnóstwo jest osób, mnóstwo ludzi na tym świecie, która no, w tym życiu się nie obudzi. No. I to jest większość. Tak wychodzi na to, że to będzie większość. Trudno to określić procentowo, ale dosyć dużo. I od czego to zależy?
Bo jak sobie zadałem pytanie, od czego to zależy, tak mniej więcej wiedziałem, ale od razu jaśniej mi się rozjaśniło, jak to wygląda. I do mnie przyszła taka po prostu, że to można porównać do takiej tuby, tunelu. Znaczy my jesteśmy tak jakby, coś w rodzaju tak jakby, można sobie wyobrazić rury. No, my nie jesteśmy to <laughs> rurą, ale no coś w tym rodzaju należy sobie wyobrazić, przez którą przechodzi światło i miłość. I są przeszkody w tym całym tunelu, w tej rurze. I te przeszkody to są nasze emocje. Szczególnie te emocje nieuwolnione, te emocje niskowibracyjne, które nami kierują, które my mamy w pamięci, które my przeżyliśmy i one mają dalej na nas bardzo negatywny wpływ. Po prostu żyjemy tym. Mało tego, my jesteśmy przeświadczeni, że właśnie przez te emocje, że świat jest okrutny, zły, niedobry. I to jest te emocje, bo oprócz tego są jeszcze i programy te, które nas blokują, to też tam są w tym tunelu. I one tak jakby oblepiają ścianki tego tunelu i zawężają przepływ informacji, przepływ światła i miłości. I jak to jest, można też porównać do żyły oblepionej od wewnątrz wapniem czy jakimiś innymi, że są zatkane żyły ktoś ma, prawda? To jest podobne działanie. To mi się tak podobnie przedstawia, gdyż to nas, to człowieka ogranicza, blokuje właśnie na przepływ światła i miłości. Bo co nas może obudzić? Nas może tylko obudzić miłość i światło. Miłość i światło, która przepływa i ona jak już płynie, to ona cały czas oczyszcza. Jeżeli pomagamy temu światłu i miłości płynąć, ćwiczymy i usuwamy blokujące nas programy, pracujemy z emocjami, czyli uwalniamy te emocje negatywne, wybaczamy i uwalniamy uwięzione emocje, te, które cały czas są w tym tunelu.
I te więcej światła i więcej miłości może przepłynąć. Także praca, praca, jeszcze raz praca, taka nad sobą, nad własnymi emocjami, nad własnymi myślami, nad własnymi emocjami. To jest bardzo ważne. To jest taka jakby podstawa naszego powrotu do siebie. I nie ma rzeczy nieważnych. Tutaj wszystko jest ważne. Każda emocja jest ważna, każda złość, każda agresja. Zresztą wiecie, dla mnie wszystkie niskowibracyjne emocje to są emocje agresji. No ja to tak patrzę na to, bo to tak z poziomu wygląda, z poziomu duchowego. To wygląda jak jedna wielka emocja, to jest emocja agresji. I oczyszczanie na bieżąco tych emocji, niskowibracyjnych emocji, to my po prostu się otwieramy, zwiększamy przepływ tego światła miłości. Czym większy przepływ tego światła miłości, tym on jest, to jest tak jakby większy strumień, większe ciśnienie mogło przepływać, prawda? Tak jak krwi. I one zarazem działa oczyszczająco. Po prostu pomaga usunąć następne. Po prostu jakby usunięte te, które są na wierzchu, to następne już można też się do nich dobrać. Bez usunięcia tych na wierzchu nie można się dobrać do tych głębszych. I tak to właśnie, tak to mniej więcej działa. Tak to przynajmniej u mnie, w moim umyśle się pojawiło, że to do tego można porównać, tak to wygląda. I każdy, kto ma wpływ, który zaczyna być świadomy tego, że ten świat jest inny niż nam mówią, że jest inaczej, to powinien sobie zdawać z tego sprawę, że tylko on jest w stanie z tego wyjść. Bez żadnych pomocników, w tym sensie, że ktoś za kogoś coś zrobi. Bo pomocnicy mogą być, ale w sensie pokazania ścieżki, drogi. Idź tędy, ale to ty masz iść. To ty masz pracować sam ze sobą, ze własnymi emocjami, z własnymi programami, a nie ktoś za ciebie to ma zrobić. To jest jedyna droga, nie ma innej drogi.
Nie ma czegoś takiego cudu, klik i wszystko znikło. Ten klik występuje tak rzadko, bo to oczywiście, że występuje, ale to u tych osób, które tych niskowibracyjnych emocji naprawdę mają bardzo mało. I nagle oni się otwierają na światło i miłość. I nagle jest wielki przepływ energii i dlatego jest ten błysk i on się nagle obudził. Ale nie było tyle ich nagromadzonych, ta rura nie była zatkana. Albo przytkana, no. Chociaż można ją całkowicie zatkać też, że nie będzie przepływu światła i miłości. W tej chwili, w tych czasach, co my teraz żyjemy, bo prawdę mówiąc, to są piękne czasy. Dla mnie przynajmniej, tak jak ja to ostrzegam, dla mnie są naprawdę piękne czasy. Ja się ekscytuję tym, cieszę się, jak widzę coraz więcej tej energii napływającej, czuję je i widzę, jak się ludzie zmieniają. Jak ludzie potrzebują informacji. Potrzebują informacji, bo ta informacja im pomaga rozszerzyć świadomość. To jest skutek zwiększenia przepływu światła i miłości. Bo te wyższe energie, które spływają, my ich nie widzimy. Czasami możemy poczuć jakieś tam różne dolegliwości w ciele lub nam się chce spać. Coś nas łupnie, że kurde, nie mamy sił. Niby wszystko jest w porządku, nic nie powinno być, a jednak jest. Tak reaguje nasze ciało, nasze ciała się przyzwyczajają do wyższych wibracji. Część ludzi, te wyższe wibracje działa nie na wszystkich ludzi, chciałem powiedzieć. I z tym też należy się po prostu pogodzić. Ci ludzie, którzy mają, tak jak to powiedziałem, przyblokowane, za mocno zablokowane te rury i tego światła i miłości jest zbyt mała ilość, zbyt mały strumień tego przepływa przez tego człowieka, to on się w końcu zablokuje, no bo będzie miał takie złe odczucia, że albo umiera, albo się zablokuje. No niestety, tak to jest. Sami sobie zamykając swoją świadomość, oddając naszą wolę innym ludziom, mądrzejszym, tak jak nam <laughs> mówiono od nas, ekspertom i tak dalej, różnym guru. Sami na to zapracowaliśmy. Każdy z nas bez wyjątku. Ale możemy się sami z tego oczyścić.
Możemy się oczyścić, pracując cały czas nad sobą. Dlatego jest tak ważne to wybaczanie. Wybaczyć wszystkim i wszystko, żeby zwiększyć przepływ tego światła i miłości, bo to jest skutek. Później to już jest skutek zwiększenia przepływu światła i miłości, gdyż ta tuba, ta rura, którą my jesteśmy, to właśnie nami przepływa to światło i miłość, płynie ta cały czas energia, ona jest coraz czystsza, ma więcej przestrzeni, więcej miłości i światło może przepłynąć. A z miłością, dlaczego ta miłość jest taka ważna? Bo miłość to jest nie tylko to, że my powstaliśmy z miłości, ale to jest największy motor napędowy, rozwojowy świata. Miłość, przez miłość, dzięki miłości przychodzą do nas nowe idee, nowe informacje. Takie informacje, które normalnie byśmy nie przyjęli, ale jak w nich jest dużo miłości w tej informacji lub w osobie, w istocie, która to przekazuje informację, jest dużo miłości, wtedy to łatwiej do nas trafia. Miłość jest takim bardzo ważnym czynnikiem. Światło, miłość. I czym więcej otwieramy się na miłość, tym bardziej się nam i świadomość rozszerza. To są takie naczynia połączone. Miłość zawiera w sobie mnóstwo informacji. Przychodzą coraz to nowsze informacje, na które miesiąc temu nie byłeś gotowy, czy tam nie byłaś gotowa na przyjęcie jej, ale dzięki miłości cały czas się rozwijasz, cały czas się rozszerzasz swoją świadomość i dzisiaj jesteś w stanie tę informację na początek zaakceptować. To nie znaczy, że jeszcze w nie uwierzysz, ale zaakceptujesz. Przyjdzie za krótki czas, zaczniesz rozmyślać, że tak jest. Że może tak jest. Aż w końcu dochodzisz do pewnych wniosków. Tak, że tak jest. Każda nowa informacja. Nowa informacja to jest tak jak na przykładzie, jak ja miałem z religią. Kiedyś, bo jak przestałem pić, no to się modliłem.
No bo po Częstochowie, wiecie, nagły przebłysk. Ja się obudziłem po Częstochowie. Tylko <laughs> ja już o tym opowiadałem, nie wiedziałem po prostu, co to jest. <clears throat> I się wystraszyłem tego. Ale to był skutek taki, że poszedłem bardzo mocno w religię. Różaniec codziennie, modlitwy, non-stop do kościółka. No i tak było. Dopóki coraz bardziej, coraz bardziej zacząłem zauważać, że jest trochę inaczej, ale to poprzez miłość. Zacząłem zauważać, że motorem sprawczym wszystkiego jest miłość. No wtedy jeszcze sobie tłumaczyłem, że miłość to Bóg. Bo też jest prawda. Ale to było tak początek. Ale religię, później dyskusje z teologami, no i jak zacząłem otrzymywać informacje od nich, że to kłamstwo, że to jest oparte w większości na kłamstwie. Manipulacja, kłamstwa, przeinaczanie faktów, usuwanie faktów, wybieranie tylko to, co pasuje i tak dalej. No to jest manipulacja, to jest taka czysta manipulacja. I długi czas nie potrafiłem bardziej krytycznie podejść do religii. Uważałem, że religia jest potrzebna na pewnym etapie rozwoju, wtedy jeszcze używałem słowa rozwoju człowieka, religia jest potrzebna. Później z czasem coraz bardziej się otwierałem, coraz bardziej się otwierałem. Zacząłem, tak jakby docierała do mnie ta wiedza, którą już zdobyłem na temat religii i zacząłem się otwierać, no przecież to jest jawne oszustwo. Coraz bardziej mi to do mnie docierało. Przedtem tego nie dopuszczałem do głowy, że to jest oszustwo. Tylko że ludzie tam manipulują, żeby osiągnąć swoje cele, jakieś tam ukryte. Tłumaczyłem, za każdym razem tłumaczyłem. Starałem się wybielać. Ale później coraz bardziej do mnie docierała informacja, coraz bardziej jakby spotykałem się z prawdą. Do czego przedtem nie byłem gotowy, bo nie byłem gotowy na przyjęcie prawdy. Dlatego blokowałem siebie sam poprzez tłumaczenie różnymi czynnikami, wybielanie.
Teraz tak na to patrzę, że to było takie, no ja po prostu, żeby moja świadomość się nie rozpadła nagle tak, żebym nie cierpiał, to ja się w ten sposób broniłem. Ale to jest taki proces. Ja na to w tej chwili patrzę, oj, a ja na to w tej chwili patrzę jako na proces. To są procesy w rozszerzaniu naszej świadomości. I w tej chwili patrzę, no tak jakby może bardziej jak <laughs> w sposób taki naukowy, tak jak naukowiec kroi żabę i patrzy, jakie tam są narządy, to ja tak się patrzę na te swoje poprzednie życie, na te różne rzeczy, które ja przechodziłem. Pod tym względem, co miało na co wpływ, jak ja wtedy myślałem i dlaczego tak myślałem. Po prostu mi się to coraz bardziej układa, jak działa miłość, jak działa światło, jak to powoli pracuje i jak to rozszerza naszą świadomość, jak to nasza świadomość się coraz zmienia, coraz rozszerza, coraz bardziej, coraz bardziej. I się będzie tak rozszerzała. Tak naprawdę to nie ma nigdy tak, że ktoś jest całkowicie obudzony, albo że ja jestem obudzony. Nie, to nieprawda. Ja się cały czas budzę. To jest cały czas praca. Ja się mogę porównywać w tej chwili co miesiąc. Ja co miesiąc widzę różnicę. Jest różnica przez cały czas. Bo coraz to przychodzą do mnie nowe informacje. Cały czas przychodzą nowe informacje. I te informacje mają wpływ na rozszerzenie się coraz bardziej tej świadomości. Tylko że to coraz bardziej mi się podoba. <laughs> O to chodzi, że to jest takie, to jest tak ekscytujące, to jest tyle ciekawych rzeczy, że tak można powiedzieć, że się chce żyć. Ale z drugiej strony to jest czasami tak biorę mnie taka jakby nostalgia. Można to tak jakby smutek, bo się zamyślam, się wyłączam, no, że jednak nie mogą tak mieć wszyscy, nie? Ale to jest też, muszę się godzić z tym, że nie każdy jest taki sam. Po prostu każdy z nas jest inny i po prostu tak jest. Nie możemy się przejmować tym wszystkim, że ktoś inny w tej chwili cierpi. No ale cierpienie to też jest sposób na oczyszczenie. Jeżeli ktoś nie chce przez świadomość, Nie chce oczyścić się, no to oczyszcza się przez cierpienie. A co cierpi? Ego cierpi. To jest tylko ego. A ja sobie wypracowałem takie podejście do mojego ego. To jest takie, że jak coś zauważam, że coś mnie zaczyna dotykać, mówię, a ego cię zabolało, sam z siebie tak się śmieję. Ego cię zabolało. A to dobrze. To tylko ego. I tak, no, tak jakbym machał na to ręką, mówię, a to tylko ego. I cierpienie znika. Znika ten niepokój. No bo wiem, że to tylko ego, bo mojej duszy nic nie jest w stanie dotknąć. Bo moja dusza nie widzi tych rozgraniczeń, które widzi ego. Bo tylko coś ograniczonego może dotknąć. A coś, co jest w jedności ze wszystkim dookoła, z całym wszechświatem, nie może tego dotknąć, bo to jest jednością, czuje się jednością, miłością, spokojem, ciszą. To się nie obraża. Tego nie można dotknąć, nie można poniżyć. Tylko ego. Ego można. Z ego można to zrobić. No i wtedy ego cierpi. Ale ego niech sobie cierpi. W ten sposób się, to jest taki mam też sposób na kontrolowanie własnego ego. Bo ego mieliśmy, mamy i będziemy mieć. Z tym, że należy ustawić się w odpowiednim miejscu. Jak to się mówi w szeregu. Ustawić się i niech one będzie zawsze na drugim miejscu. Żeby nasze ego, nasz logiczny umysł nie przejmowało kontroli nad nami. Ego nie jest po to, żeby nami kontrolować i rządzić, tylko służy do czegoś innego. Dopóki mamy to ludzkie ciało, to będziemy mieli ego. I z tym należy się na razie pogodzić. Chociaż muszę wam powiedzieć, że tak jak jawi mi się przyszłość, to nie wiem, jak to będzie z tym ego, ale będzie miało coraz mniej do powiedzenia. O, <laughs> tak to mogę określić, bo naprawdę idą piękne czasy. To nie będzie jeszcze widoczne może w przeciągu roku, a chociaż już za 2 lata to już zaczną być już widoczne jakieś zmiany, bo coraz więcej nas się budzi.
Jednak te cierpienie, ograniczenia potrzebne są do tego, żebyśmy się więcej nas obudzili. Bo tak naprawdę to polega to na tym, że te jednostki budzące się, te jednostki, które rozszerzają swoją świadomość, one swoimi wibracjami, one tak jakby coraz szerszy zasięg te wibracje osiągają. W końcu zaczynają się łączyć ze sobą z tymi następnymi istotami o wysokich wibracjach. I jak w końcu będzie tak duży potencjał, że osiągnie całą kulę ziemską, czyli całą tą, że będzie mógł przeskoczyć dookoła, no wtedy następuje nagły przewrót, przełom. To o to chodzi, no. Tylko żeby to osiągnąć, tego nie można powiedzieć, no bo to ja to zrobię. To jest każdy codzienny taki dzień, praca nad własnymi emocjami, nad własnymi programami. To na tym to polega. Żadnych cudów, tylko na codziennej pracy. Krok po kroku. Tak jak chcesz na przykład z Zakopanego dojść do Warszawy, to musisz zrobić ten pierwszy krok. Czyli krok po kroku idziesz codziennie. Krok po kroku, każda sekunda, każda minuta idziesz. Nie stoisz, tylko idziesz. Jak będziesz szedł, to dojdziesz. A jak staniesz, zaczniesz się rozglądać, a jak tu jest pięknie, może tu się zatrzymam na chwilę, to będziesz cały czas to przeciągać i przeciągać. Polega to właśnie na tym, na takiej codziennej pracy sam ze sobą. Bez oklasków, fanfar. A jak kogoś interesują oklaski i fanfary, żeby biły, to nie jest duchowość. Chciałem powiedzieć. Jeżeli kogoś interesuje reklama, to nie jest duchowość. Wysoka oglądalność to nie jest duchowość. Chociaż nie powiem, że to nie cieszy. Cieszy, tylko że to nie jest duchowość. Bo to znowu się wkrada ego. A ego nie jest po to, żebyś wrócił do siebie. Bo jak wrócisz do siebie, to te ciało będzie musiało się zmieniać. Będzie musiało się rozrzedzać. I te ego będzie miało coraz mniej do gadania. Już nie będzie takie gęste te nasze ciało. No dobrze, tyle. Chciałem właśnie tylko te takie myśli przekazać, bo Właśnie miałem takie te informacje, jak to się zmienia, jak się zmienia nasza świadomość dzięki miłości, jak niesamowitą wagę ma ta miłość, na którą my się otwieramy. Właśnie w rozszerzaniu naszej świadomości. O! Pociąg tam jedzie. Ale dopiero teraz, to dobrze. To nie zakłócę, nie zakłócił tej mojej rozmowy dzisiejszej. To na razie. Aha, dzisiaj mamy 21. Jutro są moje urodziny. Nie powiem wam, ile mam lat, bo młody jestem.